No czemu tu pod drzwiami czekasz z chlebem? Chodź. Zapraszam. Tak, mamusia już jadła, teraz Aleks, tak? Musisz z tym chlebem chodzić po całym mieszkaniu? No chodź, chodź, mama maseczkę robi. Cześć, witam się dzisiaj z Wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog z urodzin Aleksa. Właśnie się wyszykowałam, ubrałam sobie sukienkę firmy Laurella. Nie chcę Wam tutaj pokazywać na tle tego bałaganu, więc może później poproszę kogoś, jeśli będzie na to czas, żeby mnie sfilmował, jak to wszystko wygląda. Zakręciłam sobie też trochę włosy. Mam też zegarek mój z Fossila, taki łańcuszek z Mango, znaczy to jest taki zestaw łańcuszków i kolczyki z Tousa, takie serduszka. Teraz właśnie jeszcze będę szykować Aleksa. Muszę go ubrać, już mam tutaj przygotowane ubranka, zaraz też Wam pokażę. Dzisiaj wszystko rano w wielkim pośpiechu, dlatego że jedziemy 2 godzinki wcześniej z moimi rodzicami, żeby przygotować salę, nawet nie salę, bo to jest taka altana. Mam nadzieję, że pogoda dopisze. Dzisiaj miało być okropnie, miała być burza i lać, ale od rana jest słońce, więc mam ogromną nadzieję, że to się nie zmieni i że będzie jednak fajnie. Będzie 15 osób, więc nie będzie to duża imprezka, ale jest co świętować pierwsze urodzinki, roczek z lekkim poślizgiem, bo już jeden termin musiałam odwołać, bo byliśmy w szpitalu i przekładałam te urodziny na dzień dzisiejszy, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Pokażę Wam, co przygotowałam dla Aleksa. Dla Aleksa mam takie białe body, takie spodenki na szelkach i do tego taką koszulę, kurteczkę, no i buciki te standardowe jego do nauki chodzenia, w których teraz śmiga. Będę też brała jakieś rzeczy na przebranie, ale mam nadzieję, że to nam wystarczy. <clears throat> Także zaraz go ubieram i jedziemy po moich rodziców i prosto szykować się do przyjęcia. Tutaj mam całą torbę rzeczy, które nam się przydadzą do dekoracji sali, jakieś tam też zdjęcia chcę porozwieszać, tutaj są jakieś serpentyny, balony, jeszcze będziemy dmuchać, więc mam nadzieję, że te 2 godzinki nam wystarczą. No, gotowy jesteś? Jedziemy na imprezkę.
My szykujemy, ale już wszystko wygląda prawie finalnie, jest gotowe. Jeszcze tylko takie czapeczki dla dzieciaczków szykujemy i zaraz jeszcze będziemy dmuchać balony. Na razie jest piękna pogoda i mam nadzieję, że wszystko wypali. Pokażę Wam w ogóle okolice, bo tutaj jest naprawdę pięknie. My tutaj mieliśmy wesele, ale w tamtej sali, tam jest taka duża sala, tam się idzie, a tutaj jest właśnie coś takiego. To się nazywa restauracja Lawenda. Coś się zbiera chyba na jakąś burzę, bo strasznie wieje. No ale zobaczymy, może nie będzie źle. Są takie schodki. No i ogólnie chciałam, żeby to było gdzieś w miarę na zewnątrz, żeby dzieciaki mogły się wybiegać. Mamo, nagrałabyś?
No zaraz.
Proszę.
Trzymaj.
Dobra. Czekaj, trzymaj. Ja sobie wezmę.
Ale gdzie to mam?
Tu widzisz mnie. Aleki! Takiego wielkiego misia dostał Aleks, może go nie widać, jest taki duży, ale o, teraz widzicie przy mojej ręce. Całkiem, całkiem spory. Już się nie mogę doczekać, jak będzie mieć Aleks swój pokój i będzie mógł mieć wszystkie te rzeczy tam, a nie wszystko w salonie, ale niestety no tak na razie to wygląda. Zdjęłam już z siebie sukienkę, zdjęłam całą biżuterię i teraz jedyne, o czym marzę, to jeszcze zmyć makijaż i zrobić sobie takie naprawdę mini, mini spa, czyli po prostu demakijaż jakąś, może nałożę maskę, jak zdążę. Chociaż już w sumie rano nakładałam, ale mam taką jakąś ściągniętą skórę, że chętnie bym sobie coś nałożyła. Wykąpię się i pokażę Wam szczoteczkę, którą ostatnio testuję, używam. To jest taka szczoteczka do demakijażu, do oczyszczania twarzy z marki Konka. Znajdziecie ją na AliExpress i teraz jest nawet na nią promka, więc zostawię Wam wszystkie informacje w opisie, możecie sobie zajrzeć. Jest naprawdę bardzo ciekawa, poręczna i zamierzam sobie włożyć takiej kosmetyczki, którą mam zawsze na wyjazdy. To jest taka kosmetyczka, w której mam i kremy, jakieś rzeczy właśnie do demakijażu i nigdy już nie myślę o tym, że jadę gdzieś i muszę wkładać jakieś rzeczy z mojej szafki, tylko po prostu to jest taka kosmetyczka, którą łapię, wrzucam do walizki i tam wszystko zawsze jest i też chcę, żeby była taka fajna szczoteczka do oczyszczania, bo ja bardzo lubię tego typu produkty. Bardzo prosto się włącza, to jest taki przycisk, przytrzymujecie I ona już sobie tutaj wibruje. Tutaj też jest taka końcówka, którą możecie użyć do masażu czy redukcji jakichś obrzęków twarzy. Tutaj też macie działanie światłem, czyli taka fototerapia. Możecie sobie też poczytać, bo każdy rodzaj światła odpowiada jakby za inne zastosowanie i działanie. Także no, tyle. Pokażę Wam, jak to w praktyce teraz wygląda i ja zaczynam swój relaks. Jeszcze przyniosłam Wam tutaj opakowanie, żeby Wam pokazać, jak wygląda w środku. Jest taka baza ładująca, tutaj jest kabelek, no i z bliska ta szczoteczka prezentuje się w ten sposób. Tutaj właśnie z tyłu jest wydzielane to światło, tutaj macie takie wypustki silikonowe, no i tutaj ta końcówka, która się nagrzewa, którą możecie sobie też wykonać masaż twarzy. O, proszę bardzo. Ja przede wszystkim, i to już w sumie od dawna, stawiam na taką wieloetapową pielęgnację, wieloetapowy demakijaż, czyli właśnie najpierw sobie zmywam makijaż taką ściereczką z Glowa. Bardzo mi się to fajnie sprawdza. Tutaj nie używacie w zasadzie żadnego produktu, jedynie wodę. Natomiast lubię jeszcze... O, <laughs> pięknie wygląda. Lubię jeszcze po tym demakijażu właśnie tą rękawicą wziąć sobie i użyć właśnie szczoteczki, która mi tak jakby wtedy czuję, że jak użyję jeszcze tej szczoteczki i tego żelu, to że ta skóra jest tak naprawdę już dogłębnie oczyszczona i wtedy jak używam później jakiegoś toniku, to już ten wacik jest czysty. Wiem, że ta skóra jest oczyszczona, nic tam nie będzie przez noc zalegać i zanieczyszczać mojej skóry. W ogóle ostatnio powiem Wam, że kiepsko, jeśli chodzi o stan mojej cery. Dużo stresu, też w szpitalu. Bardzo często nawet nie miałam kiedy tak naprawdę umyć twarzy. Powiem Wam szczerze, że tak to wyglądało, więc to się odbiło na mojej skórze. Tutaj mam jakieś wypryski, tutaj mam też jakieś z boku wypryski, więc mam nadzieję, że dojdę do tego jakoś powoli, żeby tą skórę przywrócić do dobrego stanu. Zmieniłam ustawienie kamery, bo chyba tutaj nawet lepiej widać. O, tutaj jest właśnie jakiś nieprzyjaciel. No ale cóż, życie. I ta szczoteczka jest wodoodporna, więc śmiało możecie ją wkładać pod wodę, nic się z nią nie stanie. Ja najpierw sobie ją zwilżyłam delikatnie wodą, teraz nałożyłam żel.
No i masuję tak kilka minut. Teraz sobie dałam taki żel oczyszczający, to nawet nie jest żel, tylko to jest taka pianka z Himalai. Na początku wydawała mi się mało ekonomiczna i wydajna, ale teraz stwierdzam, że w sumie jest, bo długo, długo jej używam. Musiałam na początku jakoś może źle jej użyć, albo coś było nie tak z tym dozownikiem, ale koniec końców bardzo ją lubię. Ona jest do skóry normalnej i tłustej. Tak wygląda ta pianka. Już mam w sumie końcówkę. Ale jakoś teraz mi się wszystkie kosmetyki kończą, mam wrażenie. Ostatnio mi się skończył krem, taki na noc. Teraz mi się kończą aż dwa żele, bo mam dwa. Jeden mam taki właśnie, jak mam bardziej taką zanieczyszczoną skórę, a drugi mam taką jak mam w miarę ok. Też mi się skończył krem pod oczy, wszystko mi się kończy. Też tak macie, że jak się kończy to wszystko naraz? Okej, dobra, skóra jest w miarę oczyszczona, ona się troszeczkę podrażniła od tego pocierania, ale wiem, że teraz jest naprawdę dobrze oczyszczona i lubię bardzo to uczucie. W ogóle fajnie się trzyma tą szczoteczkę w rękach. Stwierdziłam, że najlepsza w sumie na moją skórę teraz będzie zielona glinka, więc rozrabiam sobie w takim małym nie słoiczku, w takiej małej miseczce. Tutaj mam właśnie glinkę zieloną, więc nałożę sobie, zaraz sobie puszczę kąpiel i będę sobie siedzieć właśnie w tej maseczce jakieś 15 minut.
Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, zaglądajcie na Instagram i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!